Wirliben ciągnie. Wirliben. Jakby czuł, kurde. Się nie rozłączy, jakby czuł. Jakby czuł. Wirliben. Że go kurwa chce sprzedać. Ach chuj. Ja pierdolę. Kurwa, jedziemy, bo tu nie ma czasu. Jedziemy, kurde mać, Wir Lieben Autos. Ostatnie spojrzenie na niego. Na fotelik, który pójdzie. Na wszystko, bo to już niepotrzebne. Ja pieprzę, po Wirlibenku. Po Wirlibenku jedziemy, kurde, w ostatnią jego drogę życia. Liczniczek chodzi. Dobrze dajesz, Wirliben. Tak dawałeś, ale musimy się pożegnać. Wirliben.